Świętość jest powołaniem człowieka, dlatego, bo Bóg powiedział: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. I człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże, a zatem stworzony na obraz czegoś najświętszego. I świętość Jego jest powołaniem, ażeby być człowiekiem po prostu dobrym człowiekiem, który żyje według zasad przykazań Bożych, który urzeczywistnia swoim istnieniem dobro. I dzięki temu, że On jest na świecie, to świat jest lepszy, ładniejszy, jest taki, na którym chce się żyć i warto żyć. I tak jak mówi Brandstaetter, wtedy dopiero jestem człowiekiem, kiedy jestem dobry. Dlatego też powołaniem każdego z nas jest realizować świętość, czyli ideę dobrego człowieka, jaką przyniósł nam Jezus i o której ciągle powtarzał. Jak dojść do świętości, czyli jak dojść do samorealizacji. Każdy człowiek, ktoś tam powiedział, wchodzi do nieba swoimi schodami. Każdy ma metodę na siebie, tylko jedno jest takie bardzo pomocne w tym wszystkim, mianowicie, że człowiek ma sumienie, ma ten wewnętrzny zegar, ma ten wewnętrzny kompas. I on wie już z urodzenia, co jest dobre, a co jest złe. Jeżeli sumienie nie zagłuszy, to on będzie postępował dobrze. A jeżeli jeszcze przyjdzie pomoc w postaci wychowania w rodzinie, w postaci religii, to mu wtedy będzie o wiele, o wiele łatwiej. Ale świętość jest po prostu drogą bardzo indywidualną każdego z nas. Kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje.
Każdy ma swój krzyż, więc każdy ma swoją drogę. Ale jednocześnie człowiek, każdy ma swoją jakąś radość, która go uskrzydla i pomaga cieszyć się, że Bóg jest w jego sumieniu, w jego sercu, że sam Bóg przeżywa z nim jego życie. I to właśnie tak z dnia na dzień człowiek razem z Bogiem urzeczywistnia swoją świętość, swoją doskonałość, urzeczywistniać to, żeby być po prostu dobrym człowiekiem, nikim nadzwyczajnym, ale dobrym człowiekiem.